Cześć siemanko, witam was na kanale Trapownia. Sobota, tradycyjnie widzimy się na kanale. Ostatnie reaction video przyjęło się bardzo fajnie i dlatego pomyślałem, że zrobimy to jeszcze raz. W sumie docelowo kanał miał się skupiać na takich reaction video, ciekawostki weszły dopiero potem, ale dlatego napiszcie w komentarzu, co wolicie bardziej, ciekawostki czy takie luźne reaction video. Zanim przejdziemy do filmu, zapraszam na kanał LuaLua, który umożliwia nam właściwie kręcenie tych reaction video, ponieważ są to filmy z jego kanału, za które bardzo dziękuję. No i wpadajcie do ziomala, bo naprawdę robi dobrą robotę. Zapraszam również do zostawienia subskrypcji na moim kanale, jakiejś łapki w górę, komentarza, ale przede wszystkim zapraszam do zaobserwowania Trapowni na Instagramie. Jest nas już tam całkiem spora liczba, codziennie wrzucam tam plus minus 6 newsów ze świata trapu i rapu z USA, rano i wieczorem. Dzisiaj film pod tytułem Nutki oraz ich dobre, najlepsze właściwie remiksy. Także zapowiada się bardzo fajnie.
And I'm like, yeah, fuck everybody.
Koi.
I can't trust nobody.
Ona jest spoko, mówiłem już w poprzednim odcinku, że moja ulubiona raperka aktualnie.
Bitch.
Polo G. Polo zawsze elegancko, tutaj nie ma co mówić. O! To jest chyba faktycznie najlepszy remix, jeżeli chodzi o beatbox. Dobrze, dobrze to weszło. Klasyczek, bardzo dobry klasyczek. Ja to słucham praktycznie co 2 dni. To jest jedna z lepszych moich nutek Travisa. I ten remix był naprawdę fajny Future'a. O, Rags to Riches. Pamiętam, jak to słuchałem, jeszcze na siłkę chodziłem rok temu. Spoko czasy, spoko czasy. Ogólnie ta nutka była z Lil Babym i Lil Baby ją sam zremiksował, z tego co kojarzę. O, to ten remix też pamiętam. Mówili, że tutaj... Właśnie mówili, że tutaj Tory Lanez poleciał najlepiej. O, to <laughs> ta słynna nutka, z której
Way that I swag is too easy. I say she too needy, I say she too greedy.
Uzi tutaj kapitalnie poleciał.
She say she always wanna believe me, but every day she accuse me of the cheating.
Moim zdaniem klasa. Zarąbiście naprawdę. Ale jeszcze wracając do tego Adderall, krążyły jakieś tam screeny, że Uzi poprosił właśnie tego Pophana, czy coś takiego, jak on ma, nie pamiętam, no ale poprosił go, żeby teoretycznie usunąć Uziego z tego kawałku. Uzi poprosił tego Pophany, żeby go usunąć, tak. Ale potem się okazało, że były to jakieś fejkowe w ogóle screeny puszczone w neta. To wszystko było przez to, że ten Pophana kiedyś snitchował i Uzi tam mu niby napisał, że musisz mnie usunąć z tego kawałka, nie zadaje się z takimi, co snitchują. Ale koniec końców wyszło, że to są jakieś fejkowe screeny, ale mimo wszystko jakieś tam dowody na tego Pophanę były, że jednak jakiś tam snitch był.
King Von to jest chyba jedna z jego lepszych nutek. I właśnie spodziewam się, że będzie tutaj właśnie Durk. Durk zawsze dobrze poleci z King Vonem, to jest po prostu takie duo, że no było niestety. A tutaj będzie Juice, idę o zakład. Tak jest. Moim zdaniem tutaj Juice o wiele lepiej na tym ten beat wykorzystał. Ale załamanie głosu. <clears throat> To jest dobre. Tak to po prostu słuchałem ciągle to, jak to wyszło, ale remix oczywiście, bo wtedy dopiero to zauważyłem. To pewnie początki DDG były.
They don't like me, fight me. Pulled up shit with his wifey. Came a long way from busting Nikes.
Nie wgłębiałem się w ten remix, ale Rowdy dobrze poleciał tutaj moim zdaniem.
Bust down, protect, precise.
Kto to remiksował? A no też Juice, no tak. Dobra nutka, fajnie Juice. To jest fajna nutka Lil Baby'ego On Me. I tutaj pewnie Megan Thee Stallion, bo to dość niedawno wyszło. No co tu powiedzieć? Megan poleciała w porządku, Lil Baby oczywiście bez zaskoczenia, zarąbiście. Ale jakoś ta nutka mnie nie porwała. Jest ok, ale bez jakiejś tam rewelacji. Na pewno nie zrobiła na mnie takiego wrażenia, jakie wyniki miała.
I go tremendo for new fettuccine. All fat though,
Ta nutka. Po prostu nie wiem czemu, ale w moich proponowanych Life is Good jest po prostu cały czas. I był okres czasu, że leciało coś u mnie, bo ja sobie puszczam na TV nutkę i po prostu następna w proponowanych to było Life is Good i tak było cały czas, aż w pewnym momencie już myślałem, żeby zablokować po prostu kanał Future'a, czy tam nie wiem, na jakim to kanale zostało wydane, ale chciałem zablokować, żeby tylko to nie leciało, a to leciało cały czas. Taka anegdotka. O, pamiętam ten remix, ale słuchałem go może parę razy i odpuściłem. Mam go na playliście. Pusha T. <laughs> No ale to takie sobie, takie sobie. Money Back Yo poleciał lepiej. O wiele lepiej. Uuu, to dobre, to dobre, słuchałem to. Kto to remiksował? A. Aha, dobra, to ja słuchałem tego. Tam to w sumie oba słuchałem i nie pamiętałem o tym. Tak jest, tutaj będzie Blueface. Blueface Baby. <laughs> To też katowane było. Na imprezkach, kurde.
Vida loca. Bullet. High as a cat, never sober.
<laughs> To i moja dziewczyna pokazała, dobra nutka.
Python, hit him with a cobra. Free up my bro Casanova. Bad man persona.
Ale właśnie remix.
I'm bringing it back, drop a gun link on no one's be slapped. I'm in the backseat with a brown in yak with the biggest of backs on the shoulder tap.
Właśnie. Ale to na tym remiksie było jeszcze parę ich więcej, nie pamiętam, jaki to był remix, ale było ich tam dużo.
They give us the biggest of
O, Gang Unit z YG. Z YG. I bardzo fajny to jest remix.
Hey, niggas know what's happening.
Tak.
On bloods, we get after get it cracking.
YG tutaj, o, zawodowo poleciał, mi się podoba.
The Glock on me and I'm two stepping.
To z kim było? Z Lil Babym i z Rosalią, tak? Najbardziej... No ogólnie najbardziej chyba znienawidzony remix Travisa moim zdaniem, tak mi się wydaje. Nie przeze mnie, tylko ogólnie, bo jak Jack Boys na początku się nie przyjął, to były tak jakby hejty ogólnie na całą płytę Jack Boys, na ten mini album, czy jak to nazwać, był jakiś hejt, nikomu to nie siadło, ale potem powoli, powoli jakoś to się zaczęło wkręcać i koniec końców wyszło tak, że przecież i Don Toliver i potem nutka Quavo i Offset tam był też, to wszystko tak zaczęło siadać wszystkim, przecież Gang Gang to była moja najbardziej słuchana nuta w 2020 roku. Ogólnie ten cały mini album był najbardziej słuchany w 2020 roku przeze mnie. Ale ten remix nie ma szans. Po prostu Rosalia całkowicie mi tu nie siada, jakoś nie ma to jakoś, nie trzyma się kupy. Jak jeszcze Lil Baby tu jest naprawdę do przetrwania i okej, jest naprawdę okej. Tak, ta Rosalia tutaj nie pasuje, ale to nie oznacza oczywiście, że nie mówię, że nie, to nie oznacza oczywiście, że Rosalia jest słaba, bo na TKN, tam co Travis po hiszpańsku śpiewa, rapuje. Tam Rosalia poleciała naprawdę fajnie i mi się podoba ten kawałek do tej pory, więc to tylko tak jakby indywidualna sprawa tego remiksu Highest in the Room, bo myślę, że to powinno zostać u Travisa i na tym zakończmy debatę Highest in the Room.
Dog nigga, faux nigga, real nigga, rich nigga, po nigga, house nigga, feel nigga.
Uuu, tu jakiś klasyczek.
Young nigga, OG demeanor, they don't fuck with them. Rap nigga, trap nigga, lover boy, gang member.
Jay-Z lepiej. Jay-Z o wiele lepiej.
Call it what you want, nigga.
Huh? What? I thought a bro nigga said something.
Uuu, to jest taki banger.
Talking shit, but they still ain't saying nothing. We gon' trap this bitch out till the feds come.
I tell her shut the fuck up when I hit it. Fucked up her hair, she just did it. I'm really fucking around with his little boo on the low. What the fuck, but he said I couldn't hear him.
Nie no, jednak Moneybagg Yo lepiej, chociaż DaBaby naprawdę niczego sobie.
I love the hair.
Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak widzicie, zareagowaliśmy na parę fajnych remixów do OG nutek. Dajcie znać, jaka nutka i jaki remix wam się najbardziej stąd podobał. Jestem ciekaw waszych opinii. A my widzimy się za tydzień tradycyjnie w sobotę o 11 albo o innej porze. Zobaczymy. Także do zobaczenia. Siema!